Dzisiaj powiem Ci, dlaczego musisz zacząć pisać swój dziennik. Dziennik, journal, pamiętnik, na pewno słyszałeś tę nazwę chociaż raz w życiu. Nazywaj to jak chcesz, ja uważam, że to jest następne z takich w sumie bardzo potrzebnych narzędzi rozwoju osobistego. Może robisz dużo rzeczy, o których już mówiłem na tym kanale, czyli medytujesz, czytasz jakieś książki, stawiasz sobie cele, chcesz stawać się właśnie najlepszą wersją siebie. Ale czujesz, że czegoś Ci brakuje. Nie masz może do kogoś pogadać, może gdzieś brakuje Ci właśnie realizacji twoich, twoich celów, coś się w tym wszystkim nie udaje. I ja uważam, że to, czego potrzebujesz aktualnie, to jest właśnie napisanie dziennika, zaczęcie właśnie jego prowadzenia i wtedy ten film będzie dla Ciebie. Jeśli totalnie nie wiesz, czym on jest, nie przejmuj się, wytłumaczę Ci to. Powiem Ci też, jak pomógł mi na tej drodze w rozwoju osobistym, co naprawdę z niego wyciągnąłem. No i jak coś tak prostego, jak po prostu zeszyt, kawałek tak naprawdę papieru może pomóc osiągnąć Ci Twój najwyższy potencjał i poznać siebie trochę bliżej. O tym też były jakieś ostatnie odcinki o samoświadomości, o stoicyzmie. To jest też jedna z tych praktyk. A jeśli już go prowadzisz, no to zdradzę Ci, jak robić to bardziej efektywnie. Oglądaj do końca. Przypomnij sobie swoje dzieciństwo. Dam Ci taki łatwy kontekst, może coś takiego u siebie skojarzysz z jakichś dawnych lat. No ale może miałeś za dzieciaka dziennik, który prowadziłeś, zapisywałeś w nim swoje cele, jakieś marzenia, to co w ogóle robiłeś w ciągu dnia, myślałeś sobie, ale będzie świetnie, jeśli przeczytam go za kilka lat, zobaczę, jak wtedy żyję, gdzie jestem, jak zmieniło się moje życie. No a teraz może jesteś w sytuacji, gdzie właśnie, nie wiem, masz jakąś pracę, może jesteś w szkole, uczysz się i jedyne, co aktualnie piszesz, to są jakieś notatki, prace, które musisz wykonać, sprawdziany lub właśnie jakieś raporty i nie masz chwili dla siebie, chwili na taką refleksję, chwilę na obudzenie takiego wewnętrznego dziecka, o tym też się trochę mówi, a ja uważam, że to wszystko jest po coś. To, że pisałeś za dzieciaka ten dziennik, to jest coś, powinieneś dalej kontynuować. To może sprawiało Ci radość, mogłeś gdzieś zapisać te swoje wszystkie myśli, które gdzieś krążyły Ci po głowie, byłeś kreatywny i chcę, abyś do tego po prostu wrócił. Wziął do ręki zeszyt i długopis. To jest tak bardzo proste. Nie musisz tutaj zamawiać journala za sto złotych z Allegro. Są też takie i one są super. Ja też mam swój, który może nie jest za drogi, ale jest już taki bardziej fajniutki, ale możesz zacząć od zwykłego zeszytu. Tak wyglądają moje pierwsze journale, które mam gdzieś tam w szafie, może Wam nawet pokażę. Tu mamy trzy z nich. Są normalne zeszyty, w których rozpisywałem różne rzeczy od mojej drogi w S M M A, gdzie rozpisywałem wszystko, jeśli chodzi o to, jak chciałem rozwinąć swoją Social Media Marketing Agency, która nie wypaliła, jak już wiecie z poprzednich odcinków. Tutaj mamy na przykład journal, jeśli chodzi o Nic mnie nie złamie, Davida Gogginsa. Mamy tutaj masę notatek, masę tekstu, gdzie rozpisywałem swoje przemyślenia. Więc journala, tu mamy następne, journala nie musisz używać tylko Do zapisywania na przykład, jak Ci powiem już niedługo, swoich myśli, tego co działo się ostatnio u Ciebie. Ale możesz tego użyć też do nauki. Jeśli czytasz książki, możesz tego użyć jako miejsce, gdzie będziesz spisywał te rzeczy, będzie Ci łatwiej to zapamiętać. Ale może myślisz sobie teraz, no Michał, ale kurde, ja nie chcę tego zeszytu prowadzić, nie chcę, to jest takie starodawne bardzo, mamy teraz telefony, mam tutaj właśnie telefon, który gdzieś tam jest, wiesz, możesz sobie go użyć, możesz sobie w nim zapisywać jakieś notatki, ale ja uważam, że to dalej nie jest to samo. Jeśli nie masz, no to po prostu kup zwykły zeszyt, to nie jest nic trudnego, kosztuje on może piątaka, podpisz go jako właśnie journal na pierwszej stronie, tutaj może widzisz, jest napisane journal jeden, e, wakacje, dwa tysiące dwudziesty drugi akurat. Możesz tego tak podpisać, będzie Ci łatwiej później do tego wracać, zobaczyć sobie, jak to wtedy u Ciebie wyglądało. Jak totalnie chcesz, oznacz go na przykład, tak jak już Ci mówiłem, rokiem, bo to jest Twój pierwszy krok. W czym ten naprawdę dziennik może Ci pomóc? Tutaj zapisałem takie cztery punkty, oczywiście też, jak mówiłem wcześniej, może Ci pomóc w zapamiętywaniu rzeczy, rozpisywaniu tego wszystkiego, na przykład jeśli chodzi o książki. Po pierwsze, w tym wszystkim zwiększeniu samoświadomości, zrozumienia własnych wzorców, którymi się kierujesz, emocji, które może są w Ciebie już, których nigdy nie mogłeś przelać na papier, na przykład też motywacji, bo jeśli masz do czegoś ochotę, to skądś to wychodzi, musisz znaleźć właśnie to źródło, zapisz sobie to, poznaj bliżej samego siebie. I mogłem wtedy zrozumieć też u mnie, co ja mogę poprawić. Może miałem jakieś właśnie ograniczenia u mnie w umyśle, może bardzo akurat zalegał mi wtedy perfekcjonizm i wtedy założyłem, mogłem to poprawić. Następne to oczywiście zmniejszenie stresu. Możesz na to wszystko popatrzeć z pozycji takiej trzeciej osoby, która to czyta. Jeśli to piszesz, właśnie przelewasz na papier, zobaczysz to i pomyślisz, kurczę, to nie jest aż takie poważne. Patrzysz na to i myślisz, to jest tylko tekst, to jest coś, czego się boję, ale to naprawdę nie jest realne, to jest coś tylko w mojej głowie. No i jeżeli to jest napisane, to tak samo jakbyś to komuś wyznał, to jakbyś komuś powiedział, może potrzebujesz takiej osoby, ale takiej nie masz. I odłącza od tego po prostu takie całe emocje, takie napięcie, które było dookoła tego. Bo tak naprawdę, co znaczy ten tekst, który tutaj napisałeś? Co znaczy ten tekst? Jeśli zapiszesz go, wyrzucisz ze swojej głowy te emocje. Następne, zbudowanie kreatywności. Jesteśmy w czasach, gdzie coraz więcej rzeczy poświęcamy właśnie, powiedzmy, internetowi, A I, może sam używasz ChatGPT na daily basis i kwestia tego, że wtedy tracimy całą kreatywność. Przestajemy w ogóle myśleć sami za siebie, przestajemy też przelewać gdzieś swoje myśli, tylko polegamy na tym, że jakiś program zrobi to za nas. No i obudź swój umysł, po prostu zacznij pisać, zobacz, co w tobie siedzi, może przez to coś stworzyć, jakiś tekst, cokolwiek to będzie, może zacznij rysować, to jest też następna forma w sumie jakaś dziennika, pisania dziennika, malowania dziennika. No i oczywiście czwarte to jest stawanie się najlepszą wersją siebie. W takim dzienniku możesz sobie zapisać właśnie swoje cele, manifestacje, co chcesz osiągnąć w danym miesiącu, w danym roku, jakieś refleksje, które masz aktualnie na temat świata, na temat siebie, lekcje, których możesz się nauczyć, bo jeśli coś nie wyszło, poniosłeś jakąś chwilową porażkę, To później idziesz dalej, podnosisz się z tego, ale musisz z tego się czegoś nauczyć. I te lekcje możesz zapisać właśnie w takim journalu tutaj, na zwykłej kartce, zapisać sobie, czego Ci to nauczyło, co możesz robić dalej i jak to naprawić. Bo jeśli coś jest napisane, to istnieje. Jak zacząć pisać ten dziennik? Bo to jest chyba najważniejsze. Chcę, aby to było bardzo w pigułce. Załóżmy, że masz już ten dziennik. Zakładam, że już to zrobiłeś, bo jeśli wiesz działanie ponad wszystko, taki jest motyw tego kanału, to powinieneś to już zrobić. Po prostu uwzględnij go w swoim kalendarzu, bo jeśli tego nie będzie w twoim kalendarzu, po prostu nie będziesz tego robił. Załóż, kiedy ma to być. Czy ma to być rano, wieczorem, po twojej sesji medytacyjnej, może w jakiejś przerwie, którą masz aktualnie. Nie ma to znaczenia, ma to być wygodne przede wszystkim dla ciebie, ale dobrym krokiem będzie połączenie tego z jakąś inną, powiedzmy przyjemną aktywnością. Czyli jeśli zrobisz coś jednego, to później zrób drugie. Typu zjesz śniadanie i od razu po śniadaniu robisz coś innego. Możesz to połączyć na przykład dlatego, że takie śniadanie będziesz powiedzmy w Twoim przypadku zawsze jadł i wtedy zawsze będziesz też pisał dziennik, jeśli połączysz to razem. Ewentualnie połącz to z czymś przyjemnym. Czyli na przykład jeśli czujesz się dobrze, kiedy jest ciepełko, kiedy siedzisz sobie pod kocykiem, jest zapalona świeczka, weź sobie taką świeczuchę, którą ja na przykład mam tutaj. Weź sobie taką świeczuchę, zapal sobie tą świeczuchę, postaw ją sobie tutaj, weź sobie taki dziennik do łapki, ale pięknie pachnie w ogóle, to jest jakiś hazelnut. Rozsiądź się wygodnie i zacznij pisać to, co przychodzi Ci totalnie na myśl. To nie musi być nic wymuszonego, totalnie nie. I po prostu zacznij. To jest najważniejsze. Wiele osób to komplikuje, będziesz teraz słuchał dziesięciu następnych filmów, nie rób tego naprawdę. pięćdziesiąt minut spędzisz na YouTubie, żeby szukać, jak napisać journal, jak pisać dziennik, jak to jest możliwe. Niech to będzie ostatni film, jaki oglądasz w tym temacie, na ten moment, dopóki nie będziesz chciał iść gdzieś krok wyżej. Nie skupiaj się tak bardzo na schematach, poradach tego, co ludzie ci mówią, wtykają ci do głowy, że musisz robić to, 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 taki masz sposób pisać dziennik, najpierw opisz swój dzień, zrób później coś takiego. Napisz po prostu to, co siedzi głęboko w tobie. Usiądź, po prostu potrzebujesz trochę ciszy, teraz jesteśmy bardzo rozproszeni, mamy takie FOMO, fear of missing out, że cały czas nam czegoś brakuje, musimy zdobywać więcej informacji. Trochę zwolnij. Nawet jeśli nie przyjdzie ci nic do głowy przez dziesięć piętnaście minut, siedź, aż ci przyjdzie. Ewentualnie, jeśli już na pewno nie masz coś takiego, totalnie masz pustkę w głowie, zadaj sobie kilka prostych pytań. Tutaj masz takie trzy, mogą być one inne, ale na przykład coś prostego jak jak teraz się czuję, co jest dla mnie ważne, jakie mam cele, na przykład co dzisiaj robiłem w ciągu dnia, jeśli już chcesz iść w tą stronę, a raczej zacznij od siebie, co się dzieje w środku ciebie, jakie masz emocje, jakie masz cele, co chciałbyś robić, za co jesteś na przykład wdzięczny w danym dniu i co mógłbyś poprawić na przykład na końcu takiego czegoś. Wpisz sobie na przykład na górze, nie wiem, jak już mam mówić o jakichś schematach, jeśli naprawdę aż tak bardzo tego potrzebujesz, wpisz sobie po prostu na górze dzień, miesiąc, rok, żebyś wiedział, kiedy to było.
Zrób sobie coś takiego, później się podpisz. Tyle, to jest strona twojego journala, codziennie rób jedną. I pamiętaj, aby nie oceniać siebie za to, że może twoja pierwsza strona nie będzie idealna, bo żadna twoja pierwsza strona nie będzie idealna, żaden twój pierwszy trening nie będzie idealny, nic, wszystko co będzie pierwsze, nigdy nie będzie idealne, twój pierwszy rysunek. Eksperymentuj po prostu i wyprzyj swój perfekcjonizm, to jest coś, z czym ja miałem wielki problem. Po prostu pisz, zostaw takie jakie jest, nie oceniaj tego, bo to jest twoje miejsce. Nikt nie będzie cię za to oceniał, więc nie oceniaj tak samo sam siebie. No i rób to regularnie, to jest jedna z najważniejszych rzeczy, czyli systematyka. Eksperymentuj, pisz o różnych rzeczach, które przyjdą ci na myśl. Czy to jest wdzięczność, manifestacja, o której ci wcześniej mówiłem, na przykład zrobię, nie wiem, iks iks kasy do jakiegoś miesiąca. No i gwarantuję Ci, że będzie to następny taki kamień milowy na Twojej drodze, jeśli chodzi o rozwój osobisty. Jeśli połączysz to z innymi pozytywnymi nawykami, to gwarantuję Ci, że naprawdę pójdziesz daleko. Więc to było dzisiaj na tyle, jeśli chodzi o temat bardziej efektywnego i takich typowych schematów. Jeśli naprawdę chciałbyś już rozwinąć to bardziej, pisać dziennik bardziej efektywnie, daj znać w komentarzu, a nagram o tym film, ale myślę, że na razie, jeśli po prostu zaczynasz, to to Ci wystarczy. No i co? Chciałbym, abyś zadziałał na tym, zamówił dziennik, zamówił, kupił sobie po prostu zeszyt, założył dziennik, poszedł z tym dalej. No i co? Działanie ponad wszystko, niech moc będzie z Tobą. Łap!